Okej. Coś, czego nie będziemy dzisiaj robić, to dyskutować o mojej małej przerwie 8-miesięcznej. Coś, co będziemy dzisiaj robić, to przebierać się. Będziemy mówić tak trochę cicho, bo mi się wydaje, że większość moich współlokatorów jest w domu i jakby tak drzeć mordę przy obcych, to jakby ja mogę, nie? Bo mnie nie zobaczą, ale jakby ci ludzie muszą ze mną mieszkać, nie? I takie, do kogo ty gadasz rano? I ja takie, do mamy. Muszę się pospieszyć ogólnie z tym, bo tak, bo się spieszę i się spóźnię, chociaż z drugiej strony nie przeszkadza mi spóźnienie się aż tak, bo to będzie oznaczać, że więcej ludzi zwróci na mnie uwagę, ale przebieramy się przez cały tydzień, przebieramy się do szkoły, ponieważ przebraliśmy się, nasza grupa się przebrała na Halloween raz i nam się spodobało i się przebraliśmy na święta jeszcze raz i się nam spodobało też. Więc teraz się przebieramy cały tydzień i dzisiaj tematem są owocki. I przebiorą się prawdopodobnie tylko dwie osoby i z tych dwóch osób tylko ja będę mieć głupią czapkę. So, będzie fajnie. Moim owocem jest truskawka. Dlatego mam tak. Mam spodnie, dżinsy, te co zwykle, bo nie mam żadnych innych spodni, ani zielonych, ani takich czerwonych, które by mi pasowały do truskawki, więc jakby whatever. Mam pasek czerwony, który zastanawiam się, czy nie zmienić, bo jakby i tak nie będzie go widać, a spodnie mi tak trochę spadają przez niego, bo nie umiem go zamknąć. Tą koszulkę mam, tak tylko pod spód, żeby nie było mi zimno. I zaraz będzie najlepsze. Mam tutaj czerwoną bluzę, oklejoną pestkami. Jest to bluza, w której nie chodzę, bo jest czerwona i chujowo zrobiona, więc myślę, że dobrze, że przynajmniej sobie raz ją założę. I mam jeszcze koronę taką, ale to później. Nie wiem, podoba mi się. No to cute wygląda po prostu, nie? Strasznie się odklejają te rzeczy, ale trudno.
Coś obrzydliwego, ciągle jest tak źle.
Nie, to nie jest fajne, nie podoba mi się. Wygląda jak kurwa pornie, jak truskawka. Może tak bez tej czapki iść. Dobra, i ostatni punkt układanki jest taki, że żeby nie było mi za zimno, mam białą koszulę i gdyby ktoś się miał czepiać, co nie? Jakby wiem, że nie będzie się czepiać, bo nikogo to nie będzie obchodzić, ale gdyby hipotetycznie ktoś się chciał czepiać, to powiem, że jestem truskawką z bitą śmietaną. Co nie? Brzydkie trochę, nie?
To za piękny outfit. Czy wy wiecie, która jest godzina? Nie ma nawet 8. Ktoś powinien za to zapłacić. Mój kostium wczoraj był tak trochę chujowy. Przez tą czapkę pora. I dzisiaj też będzie chujowy. Anyway, temat dzisiaj to celebryci i filmy. Czas się przebrać, I guess. To jest puste. Nic tu nie ma. Wyjątkowo się spieszę, więc pogadamy o tym stroju później. Pierdolę to. Widzicie te łzy? Widzicie te łzy? Te łzy są z tego powodu, że wiem, że wiem jak będzie. Wcale nie dlatego, że wieje zimny wiatr i pizza mi słońce po oczach. Nie chce mi się wracać na plebanię, jeszcze pójdę sobie do parku. Miło tak sobie w dole posiedzieć. Jacyś ludzie coś tam mówią i to dosłownie brzmiało, jakby ktoś nagrał ich rozmowę i puścił od tyłu. Rzeczywiście wygląda jak kurwa karma dla psów. Powiem wam, że dosyć zaskoczyło mnie to, że jakby wydawało mi się, że wczorajsze przebranie mi się bardzo będzie podobać, a dzisiejsze będzie takie chujowe. A jakby okazało się, że było kompletnie odwrotnie i to wczorajsze mi się nie podobało za bardzo. Myślę, że to mogło być przez tą czapkę. Tą czapkę, która wygląda jak por. A dzisiejsze mi się jakoś bardzo podobało. Nie wiem za bardzo czemu. Myślę, że może to być częściowo dlatego, że lubię golfy po prostu.
Ale mi się podobało. Wow. Dzień dobry, wiecie jaki jest dzień? Dzisiaj środa. Dzień loda. Huhu. Za 5 minut zaczynają mi się zajęcia. Nie będę tam za 5 minut. Anyway, dzisiaj się bardzo ekscytuję, nie mogę się doczekać, ponieważ dzisiaj jest dzień Mean Girls. Jakby ubieramy się, bo jest środa i w ogóle. I tak na różowo wszystko. No fajnie jakby na krokiem pierwszym są te oto dżinsy. O takie o, z o takim paskiem. Wiecie, taki ładny kremowy. Plus mój łańcuch. Plus moja blizna po tym, jak przypierdoliło mi auto. Ogólnie to złamię dzisiaj tę zasadę, że nie można jeansów. Jeansy tylko w piątki czy coś takiego, ale jakby nie mam innych spodni. Sorry. Krokiem drugim jest golf. Żeby nie było mi zimno, bo jednak jest ciągle zima, mimo że jest marzec. Krokiem trzecim jest ta koszulka z Abercrombie & Fitch, którą jeszcze muszę zawiązać, żeby była jako crop top. Może być. Czy wam też rosną krzywo włosy na brzuchu? Patrzcie, mój pępek powinno iść tak, a one idą tak. O co kurwa chodzi? Jako dodatki mam mój naszyjnik On Wednesdays We're Pink, który jest akurat takiej długości, że go prawie w ogóle nie widać. Co jest trochę smutne. Wezmę jeszcze moją bransoletkę z napisem Gay Sex. Myślę, że będzie pasować. I moje okularki. Moje okularki w stylu Georginy Sparks. Bo na myśl nie będę nosić tych okularów, ponieważ uważam, że wyglądam w nich głupio i jak mucha.
Przed nami polski stragan, gdzie się sprzedaje pamiątki z Polski.
Strasznie mi się nie chce iść jeszcze. Nie mam już za bardzo biznesu w domu, ale mi się nie chce. O mój Boże, wiem co muszę zrobić. Muszę kurwa wąsa zgolić. Przez te 2 minuty, które zajęło mi wyniesienie śmieci, ze 3 osoby posłały w moim kierunku takie pasywno-agresywne spojrzenia. Więc chyba przebranie działa. O mój Boże, jakaś dziewczyna miała różowe spodnie. Powiem wam, że nie jest mi aż tak zimno, jak mi się wydawało, że będzie. Ale jakby w sumie ma to trochę sens, bo jakby mam na sobie na górze 4 warstwy, tylko w jednym miejscu. Nie mam żadnej. Anyway, 45 minut spóźnienia. Jacyś ludzie koło mnie przejechali samochodem, więc co sobie myślą? Myślą sobie, że jestem debilem. Że ho, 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 debil. Patrzcie, jaki ładny kościół w tle. Chcieliśmy tam kiedyś pójść na historię sztuki, tak na wycieczce, ale był tam pogrzeb i nie poszliśmy. Au.
Ale ładne sikoreczki tam były, aż mi się humor polepszył. Moja ocena outfitu była taka, jest fajny. Gołębie mnie kochają. Nie mogę znaleźć słuchawek. Zaraz komuś dosłownie przypierdolę. Tak jakby przez 4 godziny nie chciało mi się nagrać zakończenia tego dnia, więc nagrywam go teraz, w ciemności. Mój outfit dzisiaj myślę, że był bardzo ładny. Podobał mi się moje przebranie. Mam wrażenie, że fakt, że nie mam już tego stroju na sobie, odebrał mi cały swag i teraz się czuję jak taki debil trochę. Ale trudno, nie można nosić masek codziennie 24/7. Trzeba czasami zmierzyć się z tym, kim jesteśmy naprawdę. Moja ocena końcowa jest taka, że i tak mi się bardzo podobało. Z chęcią się tak przebiorę ponownie. Wiecie, która jest godzina? 7:30. Nie chce mi się. Dwie historie sztuki na kurwa ósmą w życiu. Dzisiejszym tematem są wampiry. Zajebiście mi się nie chce dzisiaj gadać, przepraszam was serdecznie. Nagram to po prostu i potem wytłumaczę, dlaczego się ubieram tak, a nie inaczej. Okej, więc jeśli chodzi o tę następną część, popełniliśmy takie trochę fail dzień wcześniej, ponieważ z jakiegoś powodu nie chciało mi się wybierać tego stroju dzień wcześniej. Nie wiem, jakoś tak sobie dzień wcześniej myślę, nie, no kurwa, mam to w dupie, nie będę sobie teraz tego stroju wybierać dzień przed, ponieważ mi się nie chce. Przecież jakby mam takie trochę pojęcie, za co się chcę przebrać. To było w sumie kłamstwo, ale wszyscy je sobie opowiadamy. No to po prostu jakoś jutro rano to sobie zrobię na żywca. Chujowo wyszło. Tak więc tamtego ranka, bo to było 2 dni temu, <laughs> ups. A edytuję to ponad 3 tygodnie później. Ups. Bardzo mi się nie chciało opowiadać mojego procesu myślenia, I guess, więc zrobimy sobie taki voice-over, I guess. Więc mam dżinsy, nie? Mam dżinsy, biorę dżinsy, biorę łańcuch i mam takie spoko. To jest jakby już połowa outfitu, więc spoko. No kurwa nie. I wiecie, najpierw sobie myślę, dobra, wezmę sobie tą koszulkę w paski i wezmę sobie na to koszulę, bo to wygląda trochę jak coś, co nosiłby Edward. Nie. Tamten outfit, tak patrzę na to i mam takie, nie no, przecież to nie daje wampir, przecież to jest chujowe. Nie wiem, jak bardzo to serwuje wampir. I myślę sobie, dobra, nie bierzemy tego, założę golf i założę do tego białą koszulę, żeby serwować, wiecie, taki bardziej tradycyjny wampir. I nie, to też było chujowe.
Było jeszcze mniej wampiryczne niż tamto poprzednie. I potem myślę sobie, dobra, założę sobie koszulkę z tych takiej siatki i do tego założę tę koszulę. I nie, to też było chujowe. I sobie tak myślę, nie no dobra, ja to pierdolę. Zrobię ten pierwszy outfit, który też był chujowy. I po prostu zrobię taką biedną podróbę Edwarda, mimo że on praktycznie chyba w ogóle nie nosił takiego outfitu w filmach, ale whatever. I po prostu będę się modlić, żeby mój makijaż i rozświetlacz i w ogóle rzeczy jakoś dawały do zrozumienia ludziom, że to jest wampir. Może trochę. Po prostu wyglądam kurwa emo. Mam by the way wrażenie, że 2 dni później wciąż mi zostało trochę czarnego cienia pod oczami, ponieważ ja się nie myję. Opalizujący naszyjnik, bo wiecie, skin of a killer i w ogóle. Już teraz mam wrażenie, że to jest trochę fail, bo jakby to wygląda jak mój outfit. Co nie? Ktoś zobaczy na mnie i nie pomyśli, o, masz przebranie Edwarda z Zmierzchu. Ktoś pomyśli, o, masz outfit jak zawsze. I makijaż kurwa emo. 35 minut spóźnienia dla takiego chujowego fitu. Ja pierdolę. Myślę, że jak przyjdę na uczelnię i pożyczę od kogoś rozświetlacz, to myślę, że to trochę to uratuje. I plus głośniej się kurwa nie da. Myślę też, że fakt, że moje włosy są niemyte od jakoś tak 5 dni, bardzo dodaje do tej tłustości, którą miał w sobie Edward. Mam jeszcze za to moją bransoletkę z napisem Carlisle. Więc jakby, no trochę tego jest, ale chujowo jest i tak. Dobra, czas wpierdolić się na historię sztuki.
You're beautiful.
Beautiful. This is the skin of a killer, Belle.
Szybko trzeba. Wow. Wiedzą, że chcę je zjeść. Wracam już sobie do domu, bo zrywam się z malarstwa, bo jadę sobie na koncert. Ale muszę iść przez słońce. I wszyscy wiedzą, kim jestem. Wampir. Hej bestie. Jest dzisiaj ostatni dzień i Spać mi się chce, sorry. Te resztki makijażu z Edwarda jeszcze mi tu kurwa zostały. Jak chcą, to niech w sumie siedzą. Dzisiaj jest ostatni dzień i na ten ostatni dzień chcieliśmy zrobić duchy z prześcieradeł. W każdym razie muszę wziąć prześcieradło i je wyciąć. Wziąć i wyciąć sobie w nim oczy. I problem jest tylko taki, że to jedyne prześcieradło, które mam. W sensie to jest to prześcieradło, które miało iść na ducha. To nie jest tak, że ja biorę sobie prześcieradło dobre, na którym śpię i wycinam. Tak nie będzie. Mam wrażenie, że jest jakaś pewnie 8 rano, bo śpię sobie może z 6 godzin, ale nie jest prawie 13. Pół mordy mi widać przez to. To jest tak jakby tyle na dziś. Nie wiem, założyliśmy te duchy, zrobiliśmy zdjęcie i w sumie tyle. Jakby teraz to było może nie rozczarowujące, ale nie było to też ten Dzień Duchów na tyle ekscytujący, jak mi się wydawało, bo jakby tylko założyliśmy to do zdjęć. W sensie nie będziemy siedzieć i robić jakichś rzeczy w tych przebraniach duchów i no to trochę było rozczarowujące. No ale tak bywa.